Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej burmistrza Sandomierza pana Marcina Marca. Konferencja, jak Państwo wiecie, dotyczyć będzie tematu pojawienia się zakażenia koronawirusem u jednego z pracowników Urzędu Miejskiego. Myślę, że więcej na ten temat powie pan burmistrz. Panie burmistrzu, oddaję panu głos.
Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Reagujemy na bieżąco. W piątek jedna z pracownic poczuła się gorzej w pracy, udała się do domu. Wczoraj wieczorem otrzymałem informację, że po badaniach na obecność koronawirusa wynik jest pozytywny. Oczywiście ona już nie pojawiła się w pracy w poniedziałek. Natychmiast kwarantannie zostali poddani pracownicy, którzy mieli z nią bezpośredni kontakt. Są to 3 osoby. W związku z tym podjąłem decyzję o tym, żeby przeorganizować pracę Urzędu Miejskiego i wrócić do tego, co było w trakcie tych największych obostrzeń w naszym kraju, czyli Urząd Miejski funkcjonuje oczywiście, natomiast mieszkańcy, interesanci nie mogą do niego wejść. Został postawiony namiot lub zostanie za chwilę postawiony namiot. Mam informację, że został już postawiony, bo takie wydałem też dyspozycje. I przez okienko sprawy mieszkańców są załatwiane, także pracujemy, czekamy na to, co się wydarzy. Cały urząd został zdezynfekowany, wszystkie pomieszczenia, po kolei wszystkie pomieszczenia dodatkowo ozonujemy. Nie chcemy narażać mieszkańców na niepotrzebny stres i ewentualne zakażenie. Mam nadzieję, że to jest tylko pojedynczy przypadek i że pozostałe osoby w tej chwili pozostające na kwarantannie będą zdrowe. Wyniki testów mogą być zrobione najwcześniej w 8. dobie po kontakcie z osobą chorą. Także takie działania na tą chwilę bardzo szybkie. Równocześnie podjąłem rozmowy za pośrednictwem moich pracowników z dyrektorami POZ-ów. Wzorem lat ubiegłych będziemy dokonywać szczepień mieszkańców Sandomierza powyżej 55 roku życia, szczepień na grypę i takie szczepienia będą wykonywane w miesiącu wrześniu do miesiąca grudnia. Osobiście rozmawiałem z panem doktorem Aleksandrem Kłeczkiem w tej sprawie. Potwierdził, że szczepionki będą dostępne z początkiem września, więc myślę, że około 15 września takie szczepienia będziemy również robić. W trosce o bezpieczeństwo, zdrowie głównie tych starszych mieszkańców, bo wiemy, że no, osoba chorująca na grypę dodatkowo, jeżeli zachoruje na koronawirusa, no to może być bardzo źle.
Panie burmistrzu, a czy możemy wiedzieć, z jakiej komórki organizacyjnej jest ta zakażona osoba, z iloma miała mniej więcej kontakt i ile osób jest poddanych w związku z tym kwarantannie?
Powiedziałem pani redaktor, jest jedna osoba z potwierdzonym wynikiem i trzy osoby są poddane kwarantannie. Ta osoba jest z Wydziału Finansowego.
Panie burmistrzu, tutaj pytanie od pani redaktor Grażyny Szlęzak-Wójcik. Czy wszyscy pracownicy Urzędu Miejskiego będą mieć testy w kierunku COVID?
Jutro w tej sprawie o godzinie 9 udaję się na rozmowę do dyrektora szpitala. W tej chwili też można powiedzieć, że jesteśmy pod kuratelą Sanepidu Sandomierskiego, więc to też jestem oczywiście w stałym kontakcie z panem dyrektorem Leszkiem Zbrojkiewiczem w związku z tą sytuacją, więc koordynujemy nasze działania i to w dużej mierze też od decyzji Sanepidu będzie zależało to, czy i kiedy i jacy pracownicy zostaną przebadani, bo tak jak wspomniałem wcześniej, zbyt wczesne wykonanie testów jest po prostu niewiarygodne, niemiarodajne. Konkretnie w ósmej, jeżeli osoba nie ma objawów, w ósmej dobie po kontakcie z osobą zarażoną można wykonać taki test i wtedy wynik tego testu jest wiarygodny.
Panie burmistrzu, pani Ewelina Wojtusik z redakcji TVN24 pyta, czy szczepienia dla osób po 55 roku życia przeciwko grypie będą darmowe.
Oczywiście, że tak. To jest wieloletni program i po prostu kontynuujemy go również w tym roku. W związku z zaistniałą sytuacją w Urzędzie Miejskim po prostu podjąłem takie działania, żeby dowiedzieć się, czy jest zasadne wykonanie takich szczepień na grypę wcześniej, czy wystarczy, jeżeli to zrobimy we wrześniu. Otrzymałem odpowiedź, że miesiąc wrzesień na rozpoczęcie szczepień to jest miesiącem optymalnym, nie ma sensu robić tego wcześniej, zwłaszcza że szczepionki w tej chwili na grypę nie są dostępne, będą właśnie dostępne od września.
Dziękuję bardzo.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Pani Grażyna, Panie Burmistrzu, pyta z redakcji Radia Kielce, czy urzędnicy oprócz tych w kwarantannie pracują?
Tak, pracują, oczywiście pracują w maseczkach, jest, tak jak wspomniałem, przeprowadzona została dezynfekcja, ozonowanie pomieszczeń, są pracownicy poinstruowani, jak mają się zachowywać, są poinstruowani na wypadek, gdyby się ktoś poczuł niedobrze, ma natychmiast zgłosić taki fakt. Pracownicy mają się kontrolować w domach, mierzyć temperaturę wieczorem, rano przed przyjściem do pracy. Temperatura rano też będzie mierzona przez jednego z pracowników Urzędu Miejskiego wszystkim osobom. Jeżeli jakiekolwiek niepokojące objawy się pojawią, taki pracownik ma nie pojawiać się w pracy.
Rozumiem, że nie ma więcej pytań. Nie, jeszcze Pani Grażyna. Okej. To wszystkie pytania. Ja tylko chciałem powiedzieć Państwu, że konferencja została zarejestrowana, więc jeżeli będziecie potrzebować taki materiał, to służymy tutaj oczywiście pomocą i zostanie on do Państwa wysłany drogą mailową. Dziękuję bardzo.